Cześć, witajcie na moim kanale. Znowu się spotykamy, żeby coś sobie ugotować, coś zrobić dla przyjemności pracy, dla przyjemności z jedzenia. I co to dzisiaj będzie? Zrobimy dzisiaj nóżki. Ja wiem. Jak pomyśleliście, będzie galeta. To tak zwane nóżki na zimno. Ale to nie będą nóżki na zimno. To będą nóżki wieprzowe na ciepło. Będziemy jedli je na ciepło. To działamy. Najpierw trzeba nóżki wszystkie ładnie obczyścić, umyć, pociąć na kawałki. Teraz ładnie je opalimy. Nogi my obczyścili, obmylimy, pocięliśmy na kawałeczki. Jedną nogę na cztery części, wzdłuż i w poprzek. Raciczki są poobcinane wszystkie tutaj, żeby nie było żadnych raciczek. Żyłki powycinane. Teraz co trzeba zrobić?
Teraz to się trzeba napić piwka, bo za wasze zdrowie.
Wasze zdrowie, żeby wam się miło i fajnie gotowało. I było smacznie. Teraz wrzucamy do garnka i 5 minut trzeba to je pogotować, żeby się ścięło białko, zebrać wszystkie szumowiny z wierzchu, a następnie wyciągnąć i wystudzić pod zimną wodą.
Już są nogi nastawione, do tego wrzucamy tylko dwa kawałki pory. Tak dla podbicia smaku. I gotujemy.
Garnek mamy przygotowany. Wrzucamy nasze nóżki. I teraz co dajemy? Wszystko to zalewamy wodą gazowaną. I gotujemy. Po zagotowaniu zmniejszyć ogień i spokojnie, żeby to się tak gotowało. Myślę, że półtorej godziny. Ale to będziemy obserwować. Przykrywamy i gotujemy.
Nasze nóżki się gotują. Tak jak mówiłem, w granicach gdzieś półtorej godziny. To będziemy widzieć, kiedy będą miękkie. A ja jeszcze zrobię tylko jedną rzecz. Po prostu potnę szczypiorek z cebulki dymki.
Ja mam 4 takie dymki. Połowę wrzucę pod koniec gotowania, a połowę posypę, jak już będą na talerzu gotowe nogi. I tak, moi kochani, doszedł czas zakończenia gotowania nóżek. Nóżki są już na talerzu wystawione, posypane zielonym szczypiorkiem. Do tego kawałek cytryny, żeby jeszcze pokropić, jak kto lubi. I na ten czas, żeby spróbować, czy naprawdę są dobre.
Gorące.
Wiecie co? Naprawdę. Kleiste, smaczne, fajny smak, fajny zapach. Z tego cytrynką se pokropię. No kochani, zróbcie sobie. Naprawdę tanie jedzenie, a bardzo dobre. Polecam. I nadszedł czas zakończenia dzisiejszego filmu. Naprawdę już muszę lecieć, bo taką mam chęć na te nóżki, że nie mogę wytrzymać. Ale zanim pójdę, to chcę wam podziękować, że oglądacie moje filmy, kibicujecie mi, ja kibicuję wam. Jak chcecie to powtarzać, macie jakieś pytania, czy jakieś coś zapytać się chcecie, to piszcie w komentarzach. A jak film mój wam podobał, dajcie łapkę w górę, wciśnijcie dzwoneczek i do kolejnego spotkania. Cześć! Trzymajcie się!